Siema, siema, ja jestem Maciej i zapraszam was na kolejny film. Na początku mam dla was kilka informacji, a później przejdziemy do samego filmu. Na serwerze testowym pojawiły się informacje odnośnie nowej aktualizacji i powiem wam, że jest tego sporo i wszystko jest po angielsku, więc uznałem, że nie będę się z tym męczył, nie będę wszystkiego tłumaczył, tylko po prostu poczekam, aż będzie na naszym serwerze już informacja po polsku i wtedy sobie to wszystko ogarniemy. Mogę wam jedynie powiedzieć, że dochodzi nowa postać. Tak sądząc po umiejętnościach to będzie raczej taka średnia. Myślę, że ewentualnie może być spoko na bossy. I pojawia się znowu głębia otchłani, więc będziemy sobie robić z tego serię. I wraz z tym do tej głębi pojawiają się różne usprawnienia i będziemy sobie je przerabiać, nie? Także to by było na tyle, jeśli chodzi o tą aktualizację. I jeszcze mam taką jedną informację. Wbiliśmy dzisiaj 9. poziom gildii. Także osoby, które mają ponad 100. poziom, zapraszam. Mamy 5 wolnych miejsc, także jeśli jesteście zainteresowani, chcecie być u mnie w gildii, to zapraszam. Jedyne wymogi to 100. poziom konta i wtedy możecie do nas wbić. Dobra, to było na tyle. Co do dzisiejszego filmu, to troszeczkę sobie poszalejemy i pomyślałem, że zrobimy coś takiego, że będziemy atakować wszystkie osoby, które mam w gildii. Także będziemy jechać po kolei i będziemy każdego atakować <laughs> i zobaczymy, ile osób uda mi się pokonać. Mam nadzieję, że to nie będzie trwało zbyt długo. Myślę, że nie wiem, może podzielimy na kawałki, albo nie będziemy po prostu wszystkich atakować, zobaczymy. Także dobra, nie przeciągając, zaczynajmy. Pierwszy idzie pan Mountain. Zobaczymy, czy mi się uda go pokonać. Powiem wam, że nie próbowałem, chyba raz, kiedyś dawno temu próbowałem walczyć z członkami gildii. A tak to raczej nie próbowałem, więc będzie ciekawo. <laughs> Będzie ciekawie. Kogo ja dawałem jeszcze? Ferael i Szemira. To jest taki mój skład, który używam na arence. Będziemy coś zmieniać? Nie. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Kto zwycięży w tym pojedynku? Jak myślicie, możecie robić ten zakłady. To będzie górą. Dobra, odpaliłem się jako pierwszy, ale pan Mountain ma Szemirę i Roska idzie do niej, więc będzie podwójne ulti zaraz. Podwójne ulti Szemiry. I padłem. Dosyć wyrównana walka jest. Ale chyba uda mi się zwyciężyć. Właśnie miałem mówić, nie piszcie im tam, że ja ich atakuję, wiecie? Bo się obrażą na mnie czy coś, nie mówcie im nic. Dobra, zwycięstwo udało się za pierwszym razem. Ogólnie to będę każdego tylko raz atakował, nie? Bo żeby to nie trwało troszeczkę za długo. Dobra, kolejna walka, pan Q. Zobaczmy, jak teraz będzie. Kolejna walka z panem Q.
Damy tak. Damy tak. I damy tak. Powiem wam, że to jest taki w sumie klasyczny skład, co pan Q ma na tym. Na arence. Sporo osób tak używa właśnie tych postaci. W ten sposób. Ale chyba troszeczkę za dużo depsów, tak mi się wydaje. Chociaż w sumie mam podobnie. <laughs> Tylko że ja mam Ferala, który ma też ceceki. Proszę mnie nie obrażać w tym momencie. Dobra, dzięki Luckowi ma pan Q całkiem wytrzymały składzik. Dobra, Feral nie zginął. W sumie nie zwróciłem uwagi na ten. Uwagi na to, ile pan Q ma powera. Kurde, jaka ciężka walka. <laughs> Chyba zwyciężał włos normalnie. Ale będę miał za to teraz Talene, która zginęła chyba z 3 razy. Więc ta Shemira padnie na ten. Dobra, to był ciężki pojedynek. <laughs> Ale się udało. Ciężki pojedynek, ale się udało. Dobra, lecimy dalej. Pan Protekton. Ile ma powera? 10 milionów. Czyli ma troszeczkę więcej niż ja. Ja mam chyba 8, jakoś tak. W porywach do 9. Więc może być ciężki pojedynek. Czekajcie, bo się troszkę motam. Zróbmy w ten sposób. To jest właśnie taki... Cały czas widzę ten skład na arence i czasem zamiast Szemirki jest po prostu Belinda. Mam 8 milionów 700. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Biorąc pod uwagę, że pan Protektor ma z przodu Szemirę, to myślę, że dam radę to zrobić, ze względu na to, że Feral ją atakuje i Rowan z ulti ją stunuje, więc myślę, że dam radę. Chociaż tym shieldem od tego. Tym shieldem od Lucka nie wiadomo. Szemira się odpali. Szemira ma full ulti, ale aha, ona była w tym, dobra, nieważne. Była w trumnie. Mam wrażenie, że ma za mało obrażenia, nie? Normalnie mam za mało obrażenia na nich. Lucek zginie. Jak Lucek padnie, to to zrobię. To się uda. Chociaż nie wiadomo, czy się uda go załatwić. Masakra, jaka walka. <laughs> Patrzcie na to. Tylko żeby Lucek zginął. Kurde, i zdążył się odpalić. Mi się wydaje, że czas minie.
Masakra, to za pojedynek. Jeszcze ta Roska idzie do tego ludzka, nie? Roska idzie do ludzka cały czas. O, czekajcie, czekajcie. Dobra, mamy to. Chyba to mamy, tak mi się wydaje przynajmniej. Chociaż mam 20 sekund do końca. Roska na ludzko. Tak to wygląda, panie i panowie. <laughs> Już 3 razy użył tego. 5 sekund. O, czekajcie. 10 sekund do końca, 4. Kawałeczek. <laughs> Patrz, wygrałem? Nie. Yeah. Ale zginął w tym samym czasie, co się czas skończył. Przepraszam bardzo. Zwycięstwo jak dla mnie. <laughs> Dobra, kolejny ten będzie pan Midi. Zobaczymy, co on tutaj ma. Dobra, tutaj może być ciężko ze względu na Irona. Ale powiem wam, że nie będę zmieniał składu. Zostawię ten skład, co mam. Ewentualnie mogę dać Atalię plus pana Artura, nie? Coś w tym stylu. Bo Artur jest odporny na ceceki. Zrobimy może tak. Nie no, nie ma sensu kombinować. Zrobimy tak. Plus jest z tego taki, że jak przyciągnie ten Rowana, to będzie stunik, nie? Dobra, zrobimy w ten sposób. Zobaczmy. Rowan się odpali, to ten, to mamy to. Dobra, Rowan pierwszy się odpalił. Mój Rowan. Bo pan Midi też ma. Dobra, Aaron padł, Lucek padł. Dobra, myślę, że mamy to. To prawda jest Belinda plus Emira, ale damy radę. Dobra, udało się. Nie zwróciłem uwagi tam na power. Dobra, pan Midi został pokonany. Lecimy dalej. Pan KZH teraz. Dobra, tutaj może być ciężko. Ze względu na Tassi i na Aarona w połączeniu z Feraelem i Rowanem. Ale jestem pozytywnie nastawiony. Dobra, zrobimy podobny skład do tego, co było wcześniej. Tak. Tak i tak. Dobra, zrobimy w tak, jak jest teraz. I zobaczmy. Jak mi się Rowan odpali, to myślę, że będzie gituwa. Dobra. Będzie ciężko.
Raz i ulta. Dobra, to chyba przegram. Tutaj będzie ciężko. Mhm. Niestety. Zostałem pokonany. Chociaż może... Nie. Zostałem zniszczony. <laughs> Szybka walka była. Dobra, lecimy dalej. Mister Heretyk. Ten sam składzik dajemy. Nie będę nic kombinował. Czy coś będziemy zmieniać? Nie. Zrobimy tak. Klasyczny arenowy skład. Jako pierwsza odpaliła się Szymira przeciwna. Najgorszy będzie ten Lucek z tym shieldem swoim. Dlatego będę musiał się na nim skupić, żeby wygrać. Ale dobra, ten shield nie był jakoś mega mocny. Jakby Roska szła do niego, to może wtedy. Tak to. W sumie zapomniałem, miałem pokazywać, kto jakie obrażenia zadał. Cholera, zapomniałem o tym całkowicie. Dobra, mój błąd. Nie jestem pewien, czy iść dalej. Chociaż w sumie... Zobaczymy, jaka jest... Dobra, możemy iść dalej. Bo się nie opłaca atakować tych osób, które mają niższy power troszkę. Bo bez sensu, nie? Kolejny taki klasyczny skład na ręce. Dobra, mój Rowan się pierwszy odpalił. Popełniłem błąd, mogłem dać Feraela do góry, żeby tego ludzka atakował. Ale dobra. Troszeczkę popełniłem błąd właśnie, bo tu jest Belinda i ona będzie ultowała mi tego Rowana. Będzie mi ultowała tego Rowana. Właśnie. Żeby ten Lucek zginął. Dobra, Lucek umarł. Dobra. Talin umarła mi już 3 razy chyba. Więc teraz jak się pojawi, to będzie miała bardzo fajne obrażenia, jeśli przeżyje. Znaczy, jeśli uda jej się pojawić. Dobra, lipa. Mój błąd, mogłem po prostu lepiej ustawić postacie. Troszeczkę na Janusza to zrobiłem. Jakbym lepiej ustawił postacie, to bym zwyciężył. Dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj już jest troszeczkę mniejszy power, więc... Wiecie co, myślę, że będę szukał osoby z większym powerem. Żeby nie było, że tylko słabszych atakuje.
Tak wiecie, mniej więcej blisko mnie. Będę patrzył na poziomy konta. Dobra, tutaj raczej nie powinno być ciężko, bo jest duża różnica w sile. Nice. Dobra, rzućmy teraz okiem na ten. Będziemy patrzeć na level konta. 194. Czekajcie, bo nie to wciskam. Niższy. 191. No, w sumie w mojej okolicy. Ale wolałbym atakować kogoś na wyższym powerem. O, to jest ok. Kogoś z wyższym powerem niż ja. Dobra, spróbujemy w ten sposób. Tak i tak. I damy tego tu. I tak. I będziemy liczyć, że się skupiam na ludzku. Dobra, Fawkes zginął. Nie wiem, dlaczego Fawkes akurat z przodu był. Ja bym dał Rowana zdecydowanie. A też w sumie zależy od giru. Jak macie T2 na Rowanie, to można z przodu stać na luzie. Lepiej tankuje niż tanki. <clears throat> Dobra, udało się. Lecimy dalej. Dobra. 190. Też niższy za bardzo. Pan Imu. Też ma troszeczkę niższy, to nie będziemy atakować. 185. Też niższy. Chyba więcej nikogo nie zaatakujemy, ewentualnie to możemy sprawdzić. Też niższy. Pan Fresh, o. Nie, nie. Co prawda nie jest jakaś duża różnica, ale chciałbym tak jeszcze bliżej mnie. Tu też jest niższy. Tutaj. O, dobra, tutaj możemy zaatakować. Zobaczmy. Czekajcie, bo ja się troszkę motam. Wiecie co, damy w ten sposób. I damy w ten sposób. Teraz się Rowan odpali. I chyba mamy to. Udało się. Dobra, tutaj troszeczkę taki dosyć randomowy skład.
A raczej nie pod PvP. <laughs> Tylko to było wsadzone co tam. Co mam, to wsadziłem. Dobra. Chyba już nikogo nie będzie tutaj. Pan bez planu. A to właśnie był pan bez planu, okej. Także jeśli to oglądasz, to sugeruję troszeczkę pozmieniać skład. Dobra, kolejny klasyczny skład na tym. Na arence. I zrobimy tą samą opcję w ten sposób i w ten sposób. Skupiamy się na tym ludzku. Zabijemy ludzka, to powinno być easy. Skupimy się na ludzku. Roska idzie do Szemirki, więc jest ok. Jakby szła do ludzka, to by był problem, a tak to... Tak to myślę, że bez problemu. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie jeszcze jedną walkę, bo nie chcę, żeby ten film trwał godzinę. O kurde, patrzcie. Powiedziałem, że bez problemu, no ale wyszło jak wyszło. Wykrakałem, panie i panowie. Wykrakałem. Szemira plus ta, plus Roska. <laughs> Zobaczmy, jakie ona wrażenia zrobiła. 36 milionów. <laughs> Masakra. Zostałem zbity teraz. Dobra. Zobaczmy, czy jeszcze kogoś uda nam się znaleźć. Tutaj 195 poziom. O, dobra. Dobra, to będzie finałowy pojedynek, panie i panowie. Jak my to rozwiążemy? Zrobimy tak, tak, w ten sposób. To może być ciężko przez tą narkę i ludzka. Dobra, narka dostała szybkie lanie. Nie wiem, dlaczego Fox jest z przodu tutaj. Troszkę bez sensu. Już bym wolał dać tą Szemirę, ze względu na to, że może się leczyć. Dobra, udało się. Dobra, panie i panowie, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. <laughs> Powiem wam, że tak całkowicie losowo na niego wpadłem. Akurat sobie tak patrzyłem i pomyślałem, kurde, przecież mogłem zrobić film, jak atakuję wszystkich w gildii, może być to całkiem ciekawe. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam was na polską grupę poświęconą Arence, na mój Discordzik, oba linki znajdziecie w opisie. Zapraszam też do mojej gildii, jak widzicie 5 miejsc, jeśli macie 100 plus poziom, to zachęcam. I przypominam, że w piątek o 20 będzie stream z Arenki, w której będziemy robić sobie quiz, który przygotowali moi widzowie. Także jeśli was to interesuje i chcecie wziąć w tym udział, to zapraszam. Także to było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.